WhiteMan Venom Transparency and I am free. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i udostępniajcie. Dzisiaj idę sobie na dozór. Ta chujowa kamera. Zabrali mi smartfon. Komenda zamknięta. Dzwoń domofonem. Po 14:30.
Tak, słucham.
Witam, czy pan się przedstawi?
Nie.
A z kim rozmawiam?
Słucham pana.
To pan, panie Przemysławie?
Słucham pana, co się dzieje.
Co tam dobrego u pana?
Słucham, proszę pana, co się dzieje.
Czy pan się przedstawi? No nic się nie dzieje, chciałem.
Nie, nie przedstawię się. Po co pan przyszedł?
Po to, co zawsze poproszę.
Ja nie wiem, co to jest, co to
No ale pan mnie zna.
Nie, nie znam pana.
Panie Przemysławie, no czemu pan tak robi?
Proszę pana, ja nie mam czasu na jałowe dyskusje. Powie pan, po co przyszedł?
Ale czemu pan się mnie wypiera?
Dobrze, proszę czekać.
No ale na co mam czekać? Panie Przemysławie! Panie Przemysławie! Bądź miły, no ja do pana mówię uprzejmie. O co chodzi? No ale na co mam czekać? Proszę czekać, no ale nie wiadomo, nic pan nie robi. Przemek! Przemek! Odbierz słuchawkę! Panie Przemku! Panie Przemysławie! Pan znowu taką myja. Panie Przemysławie! Proszę czekać. Ale na co mam czekać? Panie Przemysławie! Panie aspirancie, mówi pan tak, a jak na przykład przychodzę sobie, na przykład dzwonię na komendę, nie? I ja bym chciał doczekać takiego dnia, gdzie będzie to samo, co w telefonie, jak pan odbiera, bo kiedyś dzwoniłem i był pan i tego. I odbiera pan słuchawkę i mówi pan tak. Dzwonię na komendę, a tam odbiera i mówi pan tak. Dyżurny komendy powiatowej policji, aspirant sztabowy chyba, Przemysław Ziółkowski. A ja od razu mówię panu, co chcę. A pan mnie zna. Panie Przemku, bądź miły. Czy ja do pana jestem nieuprzejmy? No na co mam czekać? No i co mnie pan tak będzie mnie pan trzymał?
Bo skargę na pana złożę, proszę pana.
Słucham pana.
O! I co, przedstawi się pan?
Nie, proszę pana, nie mam najmniejszego zamiaru. Słucham pana.
No ale dlaczego pan nie ma zamiaru?
Bo mogę. Słucham pana. Po co pan przyszedł?
No, ale może pan też się przedstawić.
Ale nie muszę. Słucham pana.
No ależ oczywiście, że pan musi.
Ja nie mam czasu na jałowe dyskusje.
Ale już pan to...
Proszę czekać.
Ja już tu... No ale czemu pan taki jest? Aspirant sztabowy Przemysław Ziółkowski. Pan wie, pan mnie zna. Ja tu cały czas wam przychodzę. A co pan robi teraz, że pan nie może mi odnotować dozoru? Przecież pan wie, po co przyszedłem, pan mnie zna. A w ogóle co się stało, co się dzieje? Bo skargę na pana jeszcze jedną złożę. Już jedną na pana złożyłem. Co, mam jeszcze raz na pana skargę złożyć, że mnie pan tu trzyma? Panie aspirancie! Bo znowu na pana skargę i będzie pan miał do mnie pretensje, ale to pan mnie tutaj krzywdzi, bo ja sobie stoję, bo ja sobie przyszedłem w sprawie. Ja tu jestem służbowo, proszę pana. Panie aspirancie, no ale na co mam czekać? Ale na co mam czekać? Ja tu jestem służbowo. Aspirancie! Aspirancie! Czy ja na pana pluję? Bo skargę na pana złożę. Ale pan się tym nie przejmuje. Że ma pan tu trzymać, że pan nie chce z obywatelem rozmawiać. Aspirancie! Funkcjonariusze! Pa, funkcjonariusze, w ogóle weźcie sobie to wyobraźcie, że przychodzi człowiek na komendę, nie? I policja w ogóle <laughs> olewa obywatela, nie? Który coś chce. Panie aspirancie! Panie aspirancie!
Słucham pana.
Panie aspirancie, co przedstawi się pan? Co to za krzyki tam? A, to po co co zawsze poproszę?
Słucham, w jakim celu pan przyszedł do komendy?
Przecież pan...
Ja nie wiem, po co pan przychodzi zawsze.
No ale pan mnie zna.
Nie, nie znam pana.
No ale dlaczego pan się tego wypiera? Nie rozumiem.
Ja też pana nie rozumiem. Po co pan przyszedł?
Ja nie słyszałem, bo panu coś tam mówili.
Po co pan przyszedł?
Po to co zawsze.
Co ma pan zamiar powiedzieć, po co pan przyszedł?
Po to co zawsze.
Ja nie wiem, co to jest, to zawsze.
No ale pan mnie zna, po to co zawsze przychodzę. Ja tu zawsze przychodzę w te same dni.
Dobrze, proszę pana, ja nie mam czasu. Do widzenia.
No ale pan mnie zna, dlaczego do widzenia? A dzień dobry.
A ja, pan, <laughs> jak to była taka piosenka Beatlesów. Hello, hello. I don't know why you say goodbye. I say hello. Hello, hello. I don't know why you say goodbye. I say hello. A ma pan imiennik? Panie aspirancie. Przedstawi się pan tu ładnie. Przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy. Przecież ja panu nie mówię żadnych niemiłych rzeczy. Panie aspirancie. Aspirancie. Dlaczego pan się zachowuje jak truteń? Panie aspirancie. Panie aspirancie. Panie aspirancie drogi, dyżurny z Komendy Powiatowej Policji, dyżurny Komendy Powiatowej Policji, aspirant sztabowy Przemysław Ziółkowski. I ja się panu mówię, co chcę. Ja bym chciał doczekać takiego dnia, gdzie któryś dyżurny się tak właśnie przedstawi mi czym się różni? Niech pan mi powie, jak pan na przykład odbiera słuchawkę, nie? I czym się to różni, jak pan odbiera słuchawkę, linię telefoniczną od tej słuchawki od domofonu? Czym to się różni? Bo pan się przedstawia jak ten, jakbym zadzwonił. Bo pan się przedstawia, już wcześniej tak dzwoniłem kiedyś też służbowo. Nie żeby sobie porozmawiać. Ja tu jestem służbowo, bo ja sobie z policji żartów nie robię. Panie aspirancie! Panie aspirancie, odbierz słuchawkę. Pan się, proszę pana, bo to jest zwykłe chamstwo takie, że pan mnie tu trzyma. Oddawaj córkę, ty krzyżaku. <laughs> Juran ze Spychowa. Panie aspirancie! Panie Przemku! Przemysławie, czy pan wie, jak się nazywam, co chcę? Czemu pan się tak zachowuje? Mnie pan traktuje jak podwójne standardy. Tak się nie robi, proszę pana. Bo to są podwójne standardy. Kiedyś tu byłem ostatnio, też jak pan był, i pan przyszedł facet i pan mówi od razu do niego po imieniu, odnotowany pan. O, dziękuję facet do pana. O, pan też dziękuję i odnotowany. O, i tyle. A mi się pan mnie traktuje jak pan, proszę pana, odbiera bydło, słuchawkę, nawet się nie przedstawia.
Już pan wie, po co pan przyszedł, czy jeszcze nie?
Co? No jasne, ja od początku wiem.
No to słucham, po co?
No po to, a wie pan, a pan jest, ale niech pan, ale wie pan co? Czy pan może tak zgadnąć, taka pierwsza pana myśl, jak pan przychodzi, żeby pan zgadnął? Znaczy domniemał. Halo?
Mam pojęcia, proszę pana, po co pan przyszedł.
No ale dlaczego pan jest policjantem, co ma pan z 15...
Dobrze, proszę czekać.
No zaraz! Aspirancie! Dobrze, dobrze. Dobrze. Aspirancie! Aspirancie! Bo skargę na pana złożę, jak pan nie będzie odbierał słuchawki. I mi pan każe czekać. Czy pan nic pan nie robi w tej chwili?
Panie aspirancie, panie Przemysławie. Panie dyżurny. Dyżurny! Dyżurny! Panie dyżurny! Panie dyżurny! To wpuści mnie pan do siebie, porozmawiamy, żebym pana mógł zobaczyć. Znaczy do siebie, do mnie, do budynku. Na komendę, bo ta komenda też jest zamknięta, kurde. Generalnie komenda jest zamknięta, nie? Rozumiecie to? Komenda jest zamknięta. Bo jest tak, ktoś gdzieś to widziałem, dostałem jakieś pismo, już nie pamiętam, że jest taka sytuacja na komendzie, że jest zamknięta, nie? Panie aspirancie! Przemysławie! Przemysławie, a ten, a bo się miałem jeszcze zapytać, bo pan jest taki lekko korpulentny. Nie macie żadnych, nie ma pan problemów w zdawaniu na przykład tych testów sprawnościowych? Są jakieś w policji w ogóle jeszcze? A ma pan imiennik? Panie aspirancie! Panie aspirancie! Przemysławie! Przemysławie! Przecież znasz mnie, wiesz, po co przyszedłem, człowieku. Panie Przemysławie! Panie aspirancie! Pan dzwoni mu tam na górze, <laughs> kurwa. Panie aspirancie! <coughs> Przemysławie! Panie Przemysławie! Panie aspirancie! Odbierze pan tą słuchawkę. Panie aspirancie! Panie dyżurny! Panie dyżurny! Panie dyżurny! Panie dyżurny! Deszcz zaczyna padać, tak z lekka coś. Panie dyżurny! Panie dyżurny! Bo to jest, proszę pana, to jest takie... Ile razy mnie tak pan będzie traktował? Złożę na... Halo? Panie dyżurny! Panie dyżurny! Panie dyżurny! Pan deszcz mi pada, kurwa. W deszcz nagrywanie nie jest wskazane. Panie dyżurny! Panie dyżurny! Panie aspirancie! Panie aspirancie! Facet stoi pod komendą. Zaraz mnie pan oskarży o wykroczenie z artykułu 51. Panie aspirancie! Panie aspirancie!
Panie aspirancie! Nic po niu! Panie aspirancie! Panie aspirancie, dlaczego pan nie może się przedstawić? Co, w czym ma pan problem? Są tacy dyżurni, na przykład pan Jarosz, albo na przykład pan Garbowski, albo... No widzisz, no ale ci co nie pamiętam teraz, nie? A pan, dlaczego pan występuje przed szereg? Podobno jest taka doktryna, która mówi, że nie wolno się wychylać przed szereg. Jeden dyżurny robi tak, drugi inaczej robi. Aspirancie! Aspirancie! Panie dyżurny, co pan tam za bajerę uskutecznia z innymi funkcjonariuszami? Panie dyżurny! Panie dyżurny! Kiedy mi oddacie smartfon, co? Panie dyżurny! Panie dyżurny! Niech pan się zacznie zachowywać jak człowiek. Policjant też człowiek. Panie dyżurny! Panie dyżurny! Panie aspirancie, co to macie za porządki takie, że się nie przedstawia policjant obywatelowi? To nie może pan tego zrobić, po prostu się przedstawić? A jak pan się przedstawi, to coś się panu stanie? Ale oczywiście, że pan musi się przedstawić, proszę pana, bo jest na to, no... Nie musi pan, jak tego obywatel nie zażąda, ale jak obywatel zażąda, to się pan musi wtedy przedstawić. Panie dyżurny, to pan tego nie wie, bo pan jest ignorantem prawa, proszę pana. Aspirancie! Policja, kurwa. Ty, a kiedy mi smartfon oddacie, co? Pa, słychać go tam na górze, co coś nawija. Panie aspirancie! Słyszę pana, jak pan tam bajerę uskutecznia. A może pan się pokazać do okna? Jak pan się pokaże do okna, to panu od razu powiem, co chcę. Panie aspirancie! Panie aspirancie!
Panie aspirancie!
Tak, słucham.
No i w końcu. I co, długo mnie pan tu będzie jeszcze trzymał?
Ale ja pana nie trzymam.
No jak, nie trzyma mnie pan pod komendą jak Juranda ze Spychowa, proszę pana.
Już pan wie, po co pan przyszedł, czy jeszcze nie?
Tak, po dozór przyszedłem, już pan mnie <laughs> zmęczył mnie pan.
Ja? Ja pana nie męczę, nie każę panu biegać. Słucham.
No jak nie jest? No ja powiedziałem.
Pana nie mam czasu na zbędne dyskusje.
Ale ja powiedziałem, co chcę.
Słucham, co pan chce?
Dozór chcę.
A dozór kto chce?
No ale pan nie zna.
Nie, nie znam pana.
Ale pan łże głupio.
Pan może jest kłamcą, no ja nie.
Nie, ty jesteś kłamcą.
Nie ty, bo razem wódki nie piliśmy.
No ja nie piję wódki w ogóle.
Nie pali, proszę pana.
Jeszcze raz?
Są wyznaczone miejsca do palenia.
No jak nie? A co, to jest jak przestępstwo czy wykroczenie?
Proszę pana, dobrze. Jak się pan nazywa?
Ma pan tu dowód, zerkaj na dowód.
Dyżurny aspirant sztabowy Przemysław Ziółkowski od.
No i widzi pan jak ładnie. No.
No, bardzo ładnie pan się przedstawił. Do widzenia.
Do widzenia. No, a ma pan imiennik? Gady! Niebieskie gady i gadzizm. Goń się! Kurde, co za policja? Ej, no nie chce mi się radiowozów już. Zmęczył mnie tym.